Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Golf Wulkanowy. W tym odcinku pokażę wam problem z komputerem stacjonarnym, z płytą, oczywiście z płytą główną marki Gigabyte G K osiem N S L I. Problem z płytą główną. Nie chce się, jak włączam komputer, to niestety nie, w ogóle nie... O, wentylatory wszystkie działają, kręcą się wszystkie. Tylko że niestety w ogóle żadnego sygnału nie ma, żadnych, rea-, żadnych reagowań w ogóle nie ma. A ta obudowa jest z komputer, komputera Pro dwa tysiące dwa. Te diody nie działają i te przy-, żadne przyciski nie działają, bo, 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 odciął, bo uciąłem kable, kable od, od diod i przycisków. Niestety uciąłem i już nie, w ogóle nie działają, bo, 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 tę, bo ja myślę, że trzeba, bo to już musiałem wyrzucać tylko tę obudowę do śmietnika. Ale oczywiście przewiozłem go z powrotem ze śmietnika. I założy, i z, z, składałem komputer cały. Wraz z obu, wraz z wszystkimi podzespołami. Tutaj mamy napęd optyczny i stację dyskietek. Ale oczywiście są podłączone dwa porty U S B i dwa wejścia, dwa gniazda mi, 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 mini jack. Jest podłączony oczywiście do płyty głównej. Tutaj na U S, tutaj do U S B. Zaraz za-, włączę światełko. Tutaj do tego U S B. A tutaj audio. A ma, a płyta główna to jest Gigabyte G K osiem N S L I, który dostałem od mojego znajomego. Ale to jeszcze był, ale to był w innym pły-, obudowie komputera, taki szary, srebrny taki. Ale oczywiście z, z, roz, rozkładałem i składa z komputera obudowę, do tego, do tej obudowy składałem te wszystkie obudowy oraz płytę główną. Tutaj mamy wyś-, ym, wentylator, radiator i w tym jest procesor A M D. Ale nie wiem, jaki to jest model niestety. Chciałem pokazać, chciałem s-, wiedzieć, ale niestety nie mogę, bo w ogóle nie pokazuje, pokazuje żadnego sygnału w ogóle. Tutaj jest wentylator dodatkowy, jest podłączony do płyty głównej.
Pod wejście... Chwileczkę. Pod wejście SysFan. Pod wentylator systemowy to jest. Tutaj jest karta graficzna. To jest Gigabyte. Silent P P trzy. Tutaj mamy dwa małe gniazd, karty gniazda rozszerzeń złącza P C I Express. A, a tu jeszcze są dwa, jeszcze dodatkowe dwa port gniazda port P C I Express na karty graficzne. I tutaj jeszcze mamy chyba dwa po, gniazd karty rozszerzeń P C I. Tutaj mamy cztery sloty na pamięci RAM. Próbowałem z tą pamięcią RAM przekładać, ale to nic nie pomoże niestety. Może chcę, może płytę, płycie uszkodzone jest, może są problemy, że coś, coś popsuje, coś uszkodzonego w płycie głównej. Tutaj zasilacz komputer, o, miałem dotykać. Tutaj jest zasilacz komputerowy, czterysta watów, A T X. A ta płyta główna to jest A T X. No dobra. I jeszcze są cztery porty SATA. I dwa porty I D na dysk twardy lub napęd. Jeden napęd do, do stacji dyskietek. I tu jest gniazdo A T X. dwadzieścia cztery, dwudziestowczwartopinowy. A tutaj z tyłu mamy zasilacz, to jest wentylator. Tutaj mamy włącznik, zasi-, gniazdo zasilania. Tutaj mamy, no tu nie widać. Tutaj mamy podłączony myszkę na, na okrągłe wejście zielone. I jeszcze mamy fioletowe na klawiaturę. Tutaj mamy dwa, dwa gniazda R C A cinch na koaksjalne. Tutaj mamy port L, L P, L P T i C O M. Cztery porty U S B. Jedno, jeden port R J czterdzieści pięć i sześciokanałowy i ośmiokanałowy podło-, można podłączyć ośmiokanałowe głośniki surround jako kino domowe. A w karcie graficznej są tylko dwa D V I i, i S-video. No dobra. Bo głośniki mam włączone, bo słychać, że buczy, bo jakoś, bo w tej chwili komputer ma wyłączony, mam głośniki włączone, monitor też mam włączony. To teraz włączam komputer.
No i słyszycie? Komputer chodzi. Wszystko chodzi, tylko niestety w ogóle żadnego sygnału nie ma. Jak nawet, nawet od, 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 wło-, wciskam przycisk otwierania szufladki napędu, to niestety w ogóle nie, nie chce się odwrócić, w ogóle nie działa. Po włączeniu komputera migało te zielone, to znaczy, że się uruchamia napęd. Ale w ogóle się nie mogę otworzyć tego napędu niestety i to jest właśnie problem. Na monitorze w ogóle nic nie widać. Jakby podłączona klawiatura z tym na okrągłym wejściem fioletowym, to by migało te wszystkie trzy diody. No, migałoby by. A, te, a ta klawiatura jest na U S B, to w ogóle nie działa, nic nie miga, w ogóle nie reaguje. A myszka działa. Poza tym jest podłączona do, na okrągłe wejście zielone. Też ra-, nic reaguje. Problem mam z tym komputerem właśnie. No dobra. Wyłączam komputer. I jeszcze raz komputer włączę. Niestety nic nie pomoże. Nic nie pomoże. Nic, nic nie pomaga w ogóle. Zero, brak sygnału na monitorze w ogóle niestety. I to jest właśnie problem. Myszka ani klawiatury w ogóle nic nie reagują na działanie komputera. No dobra. W takim razie teraz to na dzisiaj wszystko. Wyłączam komputer. No. I z opo, i po napiszcie mi komentarze, poratujcie mi mój komputer. Co mam z tym zrobić, żeby w, żeby działał normalnie komputer. Napiszcie mi komentarze, na, żeby po, i po, żeby poradzić, i poratuj, żeby poratować mnie mój, że mój komputer, co mam z tym zrobić, żeby co z tym komputerem trzeba z tym zrobić. Chyba proc, a może po, no dobra.
No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli się podobał mój filmik, jak przyfajniejszy filmik o problemie z komputerem stacjonarnym w pły-, na płyty, na płycie głównej Gigabyte G, K, K osiem N S L I, to, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z filmikami na moim kanale Golf Wulkanowy. No i co, ja, nie, ja wam nie przedłużę czas, spędzę go z rodziną, znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!